Tani komputer, stan obecny. pięć głośników, modem, kamerka i monitor. Monitor sto czterdzieści złotych, dwadzieścia dwa cale, używany, tysiąc sześćset osiemdziesiąt na tysiąc pięćdziesiąt pikseli, pad do peceta, pilot do peceta, piesek służy jako mikrofon, stereo i przedłużacze. Klawiatura już troszeczkę ma. Tracer dwadzieścia dziewięć złotych z Mediamarktu. Skatowana podkładka i mysz z Leclerca. Za już nie pamiętam ile, poniżej pięćdziesięciu złotych. Jest to mysz laserowa. Zmiana rozdzielczości, zmiana funkcji przycisku lewego myszy. Takie tam, sprawdza się. Działa już trochę czasu. I pod spodem subwoofer od głośników Creativa siedem jeden, podłączonych jest pięć głośników. Obudowa iBox chińska, przerobiona troszeczkę. Guzik, włącznik przycięty, żeby był na równo z obudową, wcześniej wystawał. Schowany odbiornik podczerwieni i czujnik pilota. Napęd SATA, D V D Super Multi i na górze stary na taśmę, też napęd D V D, nagrywarka, tyle że z funkcją LiveScript. Dostałem ją, więc zamontowałem. Może się czasem przyda do przegrywania płyt w locie albo do wypalania obrazków na płytach. W obudowie wyświetlacz steruje wentylacją, pokazuje czas pracy, pokazuje pracę dysku, wiatraków i tak dalej. Godzinę, ma tam jakiś budzik, czas pracy, od ile czasu komputer jest włączony teraz, ile komputer chodzi ogólnie. Na górze ze starego zasilacza zamontowany wentylator, tej dziury tutaj wcześniej nie było, wyciąłem ją szlifierką kątową. Kiedyś jak się nudziłem. Obudowa, wywalone manuszki, są zamontowane kółeczka. Cztery kółeczka po trzy dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę kupione w Nomi. Elegancko się wpasowały w dziurki po, po nóżkach. Tyle, że teraz w środku wystają śruby. Obudowa jest wyklejona matą bitumiczną, około sześć złotych za arkusz. Ma na celu usztywnienie obudowy, jak również jej wyciszenie. Przyznam, że troszeczkę się sprawdza. Nie ma rewelacji, ale daje radę. W środku nie jest wyklejona jeszcze dokładnie. Na razie wyklejone są boki i góra obudowy. W środku burdel z kablami, nie ma ich gdzie pochować za bardzo. Z tyłu to kable muszą być. Nigdzie ich nie upcham. Kulerek. Wentylator Roxo na kulerku wolnoobrotowy. Szybkiego nie trzeba, bo i tak jest chłodny. Na górze wcześniej wspomniany wentylator dwanaście centymetrów wywiewa powietrze ze środka. Kręci się ze zmienną prędkością zależnie od temperatury wewnątrz. Ten wentylator lekko spowolniony opornikiem. Na dole wyłączony, włącza się przy określonej temperaturze wewnątrz obudowy. Burdel w kablach, dwie nagrywarki.
I dysk pięćset giga Seagate Barracuda na jednym talerzu, lekko zamortyzowany. Spod spodu wyjąłem koszyk na dyski twarde. Wydał mi się zbędny i na dole dwa wiatraki, które wciągają powietrze spod spodu. Przykryłem je siatką ze starych głośników, metalową, ale strasznie kurde hałasuje przez tą siatkę, podejrzewam. Siatkę dałem z tego względu, żeby nie powpadały tam kable. Radeon siedemdziesiąt siedemdziesiąt siedem od Gigabyte'a, tuner telewizyjny i karta Wi-Fi to to co było. Jedynie co w ostatnim czasie, w ostatnim, w grudniu dwa tysiące dwunastego zmieniłem to kartę graficzną na nieco bardziej wydajną. Wcześniej miałem Nvidia GeForce G T dwieście czterdzieści, cztery giga ramu, no i te wentylatorki. Tutaj rozgrzeję czujnik temperatury, żeby dało się usłyszeć, jak pracują wentylatorki pozostałe po osiągnięciu danej temperatury, którą sobie ustawię wcześniej na wyświetlaczu wewnątrz obudowy. Hałasują głośno. Uruchomiły się trzy dodatkowe wentylatory. A chodzi kurde to jak suszarka w tej chwili. Albo jak odkurzacz. Ten z przodu się teraz nie kręci, ponieważ jest dosyć chłodno, więc nie ma takiej potrzeby.